Platforma Obywatelska po to ubiegała się o poparcie Polaków, po to ubiegała się o władzę, po to sprawuje władzę w Polsce, aby życie w Platformie dla ludzi było lżejsze.
Lojalni poddani byli w stanie znieść wiele, jeśli tylko mogli do niej wstąpić.
Mam tu tysiąc nazwisk.
Zastanawiałem się, którego pierwszego sprzątnąć.
Dziękujemy wam za wolność. Dziękujemy wam za trud, który ponosiliście, za ryzyko, które braliście na siebie, za ryzyko, które dotyczyło was, waszych rodzin, za to, że siedzieliście w więzieniu, za
Wir wollen einst ein Reich sehen und ihr müsst euch schon dafür erziehen. Wir wollen, dass dieses Volk einst gehorsam ist.
Przygotowywanej właśnie kontynuacji programu Platformy Obywatelskiej zajmuje się obszarem dotyczącym rodziny.
Dzieci nie miały co robić w wakacje. Siedziały na balkonie albo na ulicach. Tylko niektóre wyjeżdżały do babci na wieś.